Siemanko, witam bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję po raz kolejny mój komputer stacjonarny marki Gigabyte GA-G31M-ES2L Rev 2.4. Zainstalowałem tym razem również Windows 10, tak jak na poprzednim komputerze stacjonarnym Gigabyte X37S2H. Czyli na tej płycie głównej, czyli Gigabyte GA-G31M-ES2L Rev 2.4 też jest Windows 10. I mam w tym dysk SSD za 250 GB. Oczywiście zamieniłem. To jest właśnie marki GoodRAM. W tym zainstalowałem Windows 10 Pro. I też z płyty DVD. I też zaktywował Windowsa 10. I też za pomocą wiersza poleceń. I też zaktualizowałem i te wszystkie sterowniki, żebym zainstalował. Wszystkie gry. Znaczy nie, jeszcze raz. No, i sprawdziłem YouTube na przykład. Wszystko działa. Słuchawki i słuchawki też. A Bluetootha nie ma, bo jeszcze nie dokupiłem drugiego modułu Bluetooth. Ale i tak będzie działać nadal wszystko. Też będzie Bluetooth, tylko najpierw muszę jeszcze drugi moduł dokupić jeszcze. Zresztą ten komputer jest do sprzedania. Wystarczy mi jeden komputer, nie trzy, nie dwa, tylko jeden mi wystarczy niż trzy komputery stacjonarne. Tutaj i jeszcze przetestowałem wszystkie gry, czyli na przykład Asphalt 8 Airborne prawie dobrze działa, nie, prawie płynnie. Teraz Sfory płynnie, Czeski Gra też płynnie. FlatOut 1 też płynnie, FlatOut 2, tylko że jest taki problem z FlatOut 1 i FlatOut 2. W trakcie gry takie obrazy się psuje, jak obrazy się psują i takie mrugające, takie zwariowane obrazy się takie zrobi, takie wzory w obrazie. Jak gram FlatOut 1 i FlatOut 2. Taki mam właśnie problem. Z powodu karty graficznej Nvidia GeForce 8600 GTS. I jeszcze przetestowałem strasznie 5 Undertale, tylko niestety Gra działa średnio. I Flatout Ultimate Carnage i Flatout 3 House Destruction też działa średnio. Też działa średnio. A jeśli chodzi o Gazguses Extreme i Gazguses Samacalnego, to niestety o wiele gorzej działa. Niestety. To samo dotyczy CSGO. I to znaczy, już to jest, znaczy CS2 teraz jest. Wcześniej był CSGO, teraz jest CS2. I jeszcze Maluch Racer 3 dobrze działa, i Syrenka Racer niestety po wystarcie wyścigu gra się zawiesza. Niestety. I to wszystko, jeśli chodzi o gry. A jeśli chodzi o Asphalt 9 Legends, to niestety DirectX 12, 12, 11 i 12 niestety nie obsługuje, bo karta graficzna posiada DirectX 11. Niestety. I to wszystko, jeśli chodzi o przetestowanie tych gier. A ogólnie to wszystko działa. Dobra. No a teraz włączamy telewizor, który służy jak teraz jako monitor. Lin. Przyłączymy na HDMI 1, który służy jako PC, głośniki i komputer. Brak sygnału. A zaraz będzie sygnał. Energy Eco Bluetooth Preventor Dual BIOS. Windows PC. To jest właśnie Windows 10. Wcześniej był Windows 7, teraz jest Windows 10. Bolik, zapraszamy. No. Uruchomi się system Windows 10 Pro. I też na tym komputerze stacjonarnym przetestowałem na dysku twardym HDD Windows 10 Home. I tylko że wolniutko działa, bo wtedy był dysk twardy HDD niestety. To nie był szybki dysk SSD, tylko dysk twardy HDD. A to, co... Oczekiwać, a to, co się uruchomiło, to jest właśnie szybki dysk SSD. Tym razem 256 GB. Nie 500 GB, tylko 256 GB. Logowanie. Przy użytkownika. Dobra, zobaczmy. O. Zalecone wykonanie akcji.
O, tutaj widzicie, to jest właśnie ustawienia Nvidia, karty graficznej Nvidia GeForce 8600 GTS, zabezpieczenie Windows to nie, tak. I jeszcze karta i menedżer Realtek HD Audio, czyli karty dźwiękowej zintegrowanej Realtek High Definition Audio i też R270. Tutaj mamy Wi-Fi, głośność. Zobaczmy w ten komputer. No i widzicie, jest stacja dyskietek i stacja dysków DVD RW z napędu optycznego na DVD, CD i DVD z interfejsu SATA. A stacja dyskietek to jest interfejs FDD. A tutaj mamy dysk lokalny C szybkiego dysku SSD, to jest właśnie 158. Mamy 161 GB wolnych z 238 GB całkowitego rozmiaru. Zobaczmy właściwości systemu. Tutaj mamy procesor Intel Core 2 Quad 8400, pamięć 2,6 GHz, czterordzeniowy, pamięć RAM 4 GB, DDR2 800 GHz, Kingston Dual Channel. Też na poprzedni, tylko też jest na poprzednim komputerze stacjonarnym. Tutaj mamy Windows 10 Pro 22H2. Też to samo. Zobaczcie jeszcze menedżer urządzeń. A to jest właśnie karta graficzna Nvidia GeForce 8600 GTS. Karta sieciowa na kabel ethernetowy, czyli Qualcomm Atheros R8131 PCI Express Gigabit Ethernet Controller NDIS 630. I jeszcze jest karta sieciowa Wi-Fi dedykowana, czyli Realtek RTL 8192EE Wireless LAN 802.11e N PCI Express nic. A zobaczmy kartę dźwiękową, czyli Realtek High Definition Audio. To jest właśnie karta dźwiękowa zintegrowana.
A teraz zobaczmy procesory. To jest właśnie czterordzeniowy procesor Intel Core 2 Quad Q 8400 2,6 GHz. Mamy stację dyskietek, mamy stację dysków, czyli szybki dysk SSD, czyli SSD PR CX400 256G2. A tu mamy napęd optyczny, czyli HLDT ST DVD RAM GH 20N NS15. I jeszcze mamy wejście, wyjście audio, czyli głośniki, które są podłączone. Realtek High Definition Audio. To jest właśnie podłączone na przykład głośniki komputerowe 1 Logitech Z313 i jeszcze Realtek Digital Output, który tego chyba nie ma. Dobra, zamykamy. Zobaczmy stronę główną. Teraz wejdziemy w aktualizację zabezpieczenia. Zobaczmy aktywację. No i widzicie, to jest napis aktywacja, stan aktywacji, czyli system Windows został aktywowany przy użyciu usługi aktywacji w organizacji. Tym właśnie za pomocą wiersz poleceń właśnie tak zrobiłem. Wyaktywowałem system Windows. A teraz zobaczymy menedżer zadań. Zobaczmy jeszcze wydajność. Tutaj mamy procesor CPU. Mamy 30, wykorzystany 30%. 4 rdzenie i 4 wątki. Jest wirtualizacja, oczywiście jest włączona. I zobaczmy pamięć RAM. 4 GB UNKNO powinien być napis. Zamiast UNKNO to powinien być napisane Kingston. Tutaj użyciu jest dostępna jest tylko 1 GB. Użyte wszystkie dwa użyte gniazda wszystkie. 2. Szybkość 800 MHz. Szybki dysk SSD sprawdzimy. Tutaj jak widać 43% czasu aktywności i jeszcze Wi-Fi. No dobra. To teraz zobaczmy ustawienia Nvidia. To nie będzie się otwierać, ale to będzie się otwierać, czyli panel sterowania Nvidia.
O, już się otwierało. Tu jest właśnie wyreguluj ustawienie obrazu korzystając z podglądu. To jest właśnie ten podgląd Nvidia. Zobaczmy jeszcze wyświetl stan HDCP, czyli karta graficzna i monitor obsługują HDCP. A zobaczmy informacje o systemie. Tutaj mamy Windows 10 Pro, tu mamy wersja biblioteki DirectX 11.0. Wersja sterownika 332.01, wersja API Direct 3D 10, rdzenie CUDA 32, interfejs pamięci 128-bitowy, dostępna całkowita pamięć graficzna 2 GB, odrębna pamięć graficzna 250 MB GDDR3, pamięć współużytkowana 2 GB. Tu i zamykamy. To teraz zobaczmy jeszcze w menedżer Realtek Audio. Tutaj mamy menedżer Realtek HD Audio. Tutaj mamy konfigurację głośnika, jest ustawione na stereo. Efekt dźwiękowy, środowisko brak, a korektor ustawione na przyjęcie, żeby też potężne basy by usłyszeć. Tutaj mamy korektę parametrów pomieszczenia, tylko że działa tylko wyłącznie tryba głośnika 5.1 lub 7.1. A tutaj do się forma, to jest właśnie ustawione na 24 bity, 192 tysiące Hz, jakość studyjna. Zamykamy. No dobra, to teraz wejdziemy teraz w YouTube i sprawdzimy, jak to działa YouTube. O, nie pokazuje, o, takie pokazywanie takiej głupoty jakieś. Dobra, zrobię pauzę w nagrywaniu, bo reklamy są jakieś głupie. O, już się reklama zatrzymała. Dobra, to teraz szukamy na przykład jakąś piosenkę. Na przykład z Naukopylik, co? Na przykład Józef Speed. I oczywiście zanim kliknę w musicala, to reklamy oczywiście będą. Widzimy się za chwilę. No, już jest po reklamie. Bo włączamy napisy i ustawiamy jakąś na Full HD. I odtwarzamy.
No. Wszystko działa jak należy. Zamykamy, wyłączamy YouTube. I jeszcze mamy zainstalowane gry. Na przykład Asphalt 8 Airborne jest zainstalowany. Mamy jeszcze Trackmania Nations Forever, Czeski Raid, Flatout, Flatout 2, Mount Racer 3 i Syrenka Racer. Jeszcze Straszny 5 Undercover, Flatout Ultimate Carnage i Flatout 3 Chaos i Destruction. I to wszystko jeśli chodzi o że te gry, że ja żem zainstalował. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym filmiku. Wyłączam teraz komputer. Zamykanie, wyłączenie, zamykanie, net. Brak sygnału. No dobra. No już się komputer chyba wyłączył. Tak, wyłączył się komputer. Wyłączamy głośniki i telewizor, który służy jako monitor. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym filmiku. Jeżeli podobał mi jak fajny filmik o moim komputerze stacjonarnym marki Gigabyte GA-G31M-ES2L Rev. 2.4 z Windowsem 10, to wiecie, co robić. Dać łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie daj mój kanał, żebyście mieli dalej że za moim kanał i kanał Golf Wulkanowy. No i co, ja nie przedłużam czas przez tego odcinek z znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka.